Ojcze! Słuchaj, miałem taki pomysł. Moglibyśmy okraść buraczka cebulaczka z diamentów, bo on ich ma tam pełno. Wiesz co, moglibyśmy go okraść. No dobrze, skoro chcesz. Chodź, tato, chodź, to będzie genialne. Tylko najpierw chcę ci coś pokazać. No chodź. Przepraszam pana. Zobacz, ojcze, zrobimy sobie tutaj takie specjalne przejście, o którym nikt nie wie. Zobacz, wystarczy, że uderzę w ścianę. Ja! I spada drabina. Teraz możemy się wspiąć na górę. I przejść tędy. I tędy, bo tu też sobie zrobimy drabinę. O, ja cię kręcę! A tutaj zrobimy takie coś. I możemy wyskoczyć na buraczka, cebulaczka, o ja cię kręcę. Naprawdę? Ja tam widzę tylko bank. Ale to bank przedmiotów. Ukradniemy stamtąd specjalny przedmiot i będziemy w stanie okraść buraczka. Więc chodź. Ha! Świetnie. Tylko pozbieram sobie trochę pieniążków, bo wiesz, trzeba ich nazbierać. Ech, dobra, mój ojciec nie przyszedł. Ja muszę sam okraść bank, a on ze mną pójdzie dopiero na buraczka, cebulaczka, więc o ja, ale będzie go genialnie okraść. Dobra. Muszę tylko zrobić jedno. Wejść tędy przez to okno i wtedy... Dobra, tu są te pieniądze. Okej. I nie tylko pieniądze, ale też te uzbrojenia. Hej, co ty tam robisz? A! Ha! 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 I ha! Dobra, ojcze, to dom buraczka cebulaczka. No to wchodzimy, ha! Wchodzimy. Wiesz co, ojcze? Zawsze się zastanawiałem, jakim cudem buraczek cebulaczek wybudował taki dom. Dobrze, najpierw trzeba się skupić na tym, gdzie mogą być te diamenty. A ty nie wiesz, gdzie one są? No, nie wiem.
Widzę je już. Tylko że... Ach, są w skrzyni. Trzeba najpierw zwolnić to pole siłowe. Masz jakieś pomysły, ojcze? Na razie pozbierałbym te pieniądze, ale on w ogóle nie zbiednieje na tym, że my go okradniemy. No bo zobacz. On tu ma budowle wykładane złotem. On nic nie zbiednieje, że my go okradniemy, ale i tak go okradniemy. Czuję się jak na tej mapie Toy Story, na której byłem kiedyś z moją mamą. Ech. Zobacz. Tu jest mini Klocburg, to tak jakby jakieś dziecko się tym bawiło. Spróbujmy tutaj znaleźć jakiś klucz do zwolnienia pola siłowego. Ojcze, gdzie jesteś? Tutaj. Jak? Jakim cudem tak szybko zmieniłeś strój? Wiesz, ma się te sposoby, ale... Słuchaj, chyba już wiem, gdzie może być klucz do otworzenia skrzyni. No to wal śmiało. Tam na górze. Ale jak my się dostaniemy na tak wysoko położone miejsce? Huh. Ma się swoje sposoby, mam już pomysł. Zauważ, że buraczek Cebulaczek sam nie byłby w stanie tam wejść po ten klucz. Dlatego wpadłem na pomysł. Wepchnijmy się po tych niby skarpetkach i wejdźmy do tej niby szafki, w której są ubrania z Lego, co jest trochę dziwne. A może to są komiksy? Nie wiem. Nie wiem. Nie, tu są chyba ubrania. Tak. W każdym bądź razie robimy tak. Synu. Tak. Syn mnie może obserwować jedynie z góry, ale... Hm? Chwileczkę. Co tu jest? Ha.
Skok. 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 Aha, jeszcze tędy. Dopiero teraz. Skok. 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 Skok i skok. Widzę już te Aha. Widzę już ten klucz, synu. No to biegnij tam, ojcze, i to szybko. Właśnie, jak ten cebulaczek wybudował sobie taki dom? No nie? Też bym taki chciał, no ale nie ma nawet takich tekstur, właśnie. Właśnie, kurde, nawet nie ma takich tekstur, jak on to zrobił? Muszę jakoś tam wejść na górę. No i weszłem. A jak weszłem? Tajemnica. Jakieś autko. Zepchnijmy je lepiej. Świetnie. Teraz mogę zrobić w ten oto sposób. I teraz tam w tym kuble powinien się pojawić klucz. A jeżeli klucz się pojawił, a pudło jest przewrócone... Tak jest, mam klucz! Synu, mam już klucz. Czekaj, muszę zmienić strój. Dlaczego wyglądasz jak jakaś baba? Bo mi się skiny pomieszały właśnie, nie wiem, mam skin jakiejś baby zamiast swój, nie wiem czemu. Dobra. Teraz powinienem móc wyciągnąć z tego diamenty. O, skrzynia ma komputer. Trzeba zhakować tą skrzynię. Znaczy ten komputer.
Bardzo śmieszne. Bardzo śmieszne. Chodź już. Moja droga. Z dzieckiem się uśmiechnąć, proszę pani. Proszę pani. To daj mi już. Chodź, kochanie, chodź. Daj łapkę.
To sobie zrobię.
Dom. Idź, idź.
Mam cię, wirusie. Ja!
Chodź.
Tak, widzę już diamenty. Pojawiły się, synu. Chodźmy tam na górę. Czekaj. Synu, jesteś? Tak, ojcze. Pilnuję przecież, czy buraczek cebulaczek nie wraca. Dobrze. Czekaj, muszę znowu zmienić strój. Nadal masz tego dziwnego skina? Właśnie nie wiem czemu, ale... Ech. Wiesz co, synu, to jest trochę dziwne, ale ja muszę tam jakoś wejść. Skaczemy, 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 no i skok, skok. Nie wiem, czy idę w dobrą drogę, ale... Dobra, skok! No szlag. Jak tam wejść? Znowu wziąłem sobie inny strój, który może latać. Ale można go używać rzadko. Tutaj, z tego co widzicie, widzę, można sobie zmienić skiny, ale trudno tam. Tak. Mamy te diamenty, synu, udało się! Hej! Kto tam jest? Kto tak krzyczy? Kurde! Cebulaczek, synu, czemu nic nie mówisz? Gdzie był portal? Spróbujmy wejść na łóżko. Tam, tam, tararam, ram, tadadam. Nie rób tak, synu, to jest wkurzające. To nie dodaje adrenaliny, tylko jest wkurzające. Ech, obracaj się, kamero, cebulaczek po mnie idzie. A, buraczek mnie atakuje, muszę uciekać. Ech. Synu, jesteś tam? Tak, już czekam na łóżku. Czekaj, postawię tutaj, napiszę coś na tej myszce. Skarb zarekwirowany. Więcej wiadomości w filmach sprawców.
Słuchaj, i on teraz będzie oglądał nasze filmy, żeby wiedzieć, gdzie są te skarby. Chwila, ale tutaj nie ma żadnego skarbu. Jak to? No tak to, ojcze. No tutaj nie ma żadnego skarbu. Nie skarbu, portalu. Tu, pod łóżkiem jest. Nie uciekniecie mi. Szybko, synu. Gdzie ten portal? Tutaj. Gdzie? No za tobą. Szybciej, kamero. Uciekamy. Tak, uciekliśmy. Czekaj, on coś pisze na dole, co on pisze? Ej, on nam grozi! Huh. Nie, słuchaj, to ja mam taki pomysł, synu, że ja teraz pójdę daleko stąd i zakopię gdzieś te diamenty, nie? A on to będzie musiał sobie odszukać, jeżeli obejrzy ten film. Ja, ale super. Daj, ojcze, te diamenty. Ja już pójdę. Dobrze, synu. Zacznę od zjazdu. Aha, nie tędy. Już mi się gubią drogi po tej genialnej, epickiej, po prostu wspaniałej przygodzie. To było genialne. Dobra, ojcze. Jadę.